Witam. Ja raczej konsol, konsolami się nie bawię, ale dzisiaj wpadła mi w ręce taka właśnie Nintendo sześćdziesiąt cztery takie. To pomyślałem, że wam pokażę, ponieważ to jest, jest Nintendo brata. On chciał mieć jakieś gry na to i tak szukał kartridży, stwierdził, że są dość drogie, więc kupiliśmy coś takiego i za chwilę to sprawdzimy, ale najpierw pokażę wam samo Nintendo. Nintendo wygląda tak, że ma tylko tutaj włącznik, reset. Z tyłu jest y, taka szyna, która, do której prawdopodobnie tu była podłączana taka przystawka, stacja dokująca na specjalne dyskietki, na których można było nagrywać gry. Tu mamy rozszerzenie pamięci, bo niektóre gry wymagały rozszerzenia pamięci, więc tutaj wchodziło rozszerzenie pamięci. Yy, w joysticku jeszcze taka ciekawostka było złącze na rozszerzenie, na kartę pamięci, tak jak w Sony, na którym można było zapisywać stany gry na tej karcie i tak dalej. Joystick ma tutaj analogową gałkę, krzyżak. Ten analog jest, widzę, w stanie takim agonalnym, ale sprawdzałem, na tej FIFA jeszcze działa, więc zobaczmy sobie, czy w ogóle to Nintendo działa. Jeszcze zasilacz. Zasilacz jest taki, widzicie, podłączany tak śmiesznie. Tak po prostu się go wtyka w ten sposób jakoś do tej, o, konsolki i powinno hulać. O, i działa. Ale gry piłki nożnej to my nie będziemy oglądać, my chcemy zobaczyć ten kartridż. E D sześćdziesiąt cztery to się nazywa. Jest to kartridż, do którego wchodzi tutaj, zobaczcie, slot na kartę pamięci. Na tej kartce pamięci możemy zapisywać sobie najprawdopodobniej obrazy kartridży i możemy sobie je na Nintendo odtwarzać i grać. Mamy do tego instrukcję jakąś taką obsługi. Oczywiście prawdziwy mężczyzna nie czyta instrukcji obsługi i potem nie wie co do czego. Mamy płytkę, też prawdopodobnie ze sterownikami pewnie do Windowsa albo jakimś programem, żeby można było programy nagrywać. No i co? Zobaczmy, co jest na tym kartridżu. Wkładamy i oglądamy, nie? Powiem wam, że jakościowo nawet dość solidnie, bo gdzieś kiedyś oglądałem te kartridże, to były kiepskie, a ten nawet dość solidnie zrobiony. Zobaczymy, czy działa. No działa. Jak widzicie, mamy, od razu nam się włącza taki browser. Browser, czyli taki jakby menadżer plików, no. I tu sobie możemy wybierać, co sobie chcemy, prawdopodobnie gierki różnego rodzaju. Ja sobie myślę, zrobię kopię tej karty pamięci, tak na wszelki wypadek, gdyby coś tu się stało.
A, i to prawdopodobnie z-, na listę jakoś robimy. Dobra, wiecie co, ja się z tym zapoznam i za chwilę wam jeszcze pokażę dalej, co z tym fantem się robi. No więc tak to wygląda, że sobie bierzemy na przykład y, gry z, z, w palu, wchodzimy niebieskim guziczkiem i tu mamy listę gier. Jak widzicie, możemy sobie przełączać i przyciskiem start uruchamiamy jakąś tam dowolną grę i możemy sobie, sobie grać. No, jak widzicie, wszystko działa. No. Tak to, tak to wygląda, także fajna sprawa, jak porównując y, ceny kartridży, że są dość duże, to coś takiego, żeby po prostu sprawdzić, pograć sobie chwilę, to, to myślę, że myślę, że fajna rzecz. No a teraz może jeszcze zobaczymy, słuchajcie, co jest na karcie w komputerze. I to będzie tyle. No, na płytce mamy ten Loader sześćdziesiąt cztery, czyli jakiś pewnie programik. Pewnie nie będziemy tego nigdy używać. Tu mamy tak właśnie jak, jak w Nintendo widać, tak samo i P C pokazuje. Tu mamy wszystko to, co trzeba. Gierki w tym w palu, gierki w N T F S. Także tak to wygląda. Samą kartę to tak jakby ktoś chciał se kupić, to wam od razu powiem, że to nie jest wciskane tak jak to często, że tak naciska się i robi pstryk, pstryk, tylko po prostu trzeba ją wsunąć zwyczajnie tutaj i, i już. No. Także taka ciekawostka na temat konsoli Nintendo. Trzymajcie się na dzisiaj, cześć.